Witam Was, moi kochani. Tak jak mówiłam wcześniej, niektórzy już ode mnie usłyszeli, że będziemy robili rogale. Idzie święto marcińskie. Poznaniacy mają święto swojej ulicy, głównej ulicy w Poznaniu, Świętego Marcina. Na tą cześć zawsze jemy rogale. Mają nam przynosić szczęście przez cały rok. Mam nadzieję, że i zdrowie. W związku z tym dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić rogale. Mam przepis od rewelacyjnej babki, od której zawsze kupowałam rogale, jest nieziemską kobietą. Rogale są wypróbowane, pyszne. Co prawda trochę im farsz zmieniłam, no bo u mnie w rodzinie rogale się je z białym makiem i z bakaliami i taki zrobimy farsz. Zobaczymy, czy Wam zasmakują. Także trochę pokombinowałam. Jest trochę z przepisu mojej ukochanej babeczki, która świetnie piecze, i trochę z przepisu mojego na makowce i tego typu rzeczy. Taki farsz zawsze robię do makowcy. Także zobaczcie, może Wam przypasują i może zrobicie w domu. Zapraszam. Zaczniemy od tego, że trzeba zrobić ciasto. To ciasto musi leżakować w zamrażalniku. W związku z tym nie róbcie go na ostatnią chwilę, zróbcie trochę wcześniej. No bo tak jak mówię, musi swoje odstać w zamrażalniku. Włączamy sobie wagę i robimy. Pół kilograma mąki. Najfajniejsza jest ta z młyna, ale jak nie ma, no to normalna mąka pszenna. Tak. Jeszcze trochę. No, jeszcze odrobina. Mamy ideał. Ok. Kostka margaryny. Czyli tutaj mamy, już Wam mówię, 250. Trzeba ją sobie pokroić na mniejsze kawałki. Ok. Tak. 10 gram drożdży. Trzeba wytarować.
No u mnie wyszło trochę więcej, ale myślę, że to też nie jest jakiś kłopot. Dwa jajka. Poczekajcie. Tak. 2 łyżki cukru. Ok. I pół szklanki mleka. Pół szklanki mleka, czyli 100 gram. Dobra. Wyłączamy wagę. <clears throat> Włączamy sobie ciasto, czyli nasz kłosek. <laughs> Zamykamy. Ustawiamy na 3 minuty. I włączamy nasz interwał. I teraz nam się ciasto, o, klapło. Włóżcie na pierwszy róg taki noży, wyrzut noży, żeby nam tutaj mąka górą nie wyszła, a potem je otwórzcie, żeby nam się ładnie napowietrzyło. Teraz 3 minuty będzie nam się wyrabiało nasze ciasto drożdżowe, a potem trzeba je włożyć w folię spożywczą i na pół godziny do zamrażalnika. Mamy już, nasze ciasto się wyrobiło. Zobaczcie, wygląda taką kuleczkę ładną. I teraz trzeba je wyciągnąć. Ja sobie podsypię na folii spożywczej trochę mąki, żeby później mi łatwo odchodziło od folii. Wyciągnę. O. Łatwo nie idzie, ale idzie. Wiecie, że do wyciągania jest jeszcze taki patent. Jak sobie obrócimy i pokręcimy tutaj do góry śrubką, to też nam kluska nasza z ciasta wyjdzie, nie? Dobra. Już tu prawie mam. Jeszcze trochę. No, spod noży nam ciężko wychodzi, więc sobie wstawimy nasze naczynie z powrotem. Jeszcze trochę tu zabiorę. <clears throat> Wstawimy je sobie z powrotem. Zamkniemy. I trzeba założyć miarkę. O. Zamknąć nasze naczynie, wyjść sobie domkiem. Ustawimy sobie 15 sekund i obroty wsteczne na dziesiątce. No już jest. Co miało wylecieć spod noży, to wyleciało. Co nie wyleciało, to już tam zostanie. No, ale sporo całkiem, zobaczcie, mamy na ściankach. Całkiem sporo mamy na ściankach. O, jeszcze pół rogala z tego wyjdzie. Tak. Jeszcze sobie tutaj trochę odzyskamy. Tak. Teraz zawijamy naszą folię. Tak. I wkładamy naszego zawijaczka do zamrażalnika na pół godziny. W tym czasie zrobimy farsz. No dobra, słoneczka, wracamy. Teraz będziemy robili farsz. Wrzucimy sobie bakalie. Bakalie głównie wiadomo, orzechy, migdały, rodzynki. Tu wrzucamy wszystko oprócz rodzynek. Rodzynki najfajniejsze są w całości. Tak. Zamykamy sobie. Ustawiamy sobie, ile tam my mamy, 3 sekundy i obroty 6. Mamy. Przełożymy sobie do innego naczynia. O, pięknie mu się rozdrobnimy tak, żeby trochę nam tutaj zostało w całości. I teraz będziemy mielić mak. I żeby zmielić mak, ja robię farsz z białym makiem, bo taki się u mnie w domu, takie rogale się u mnie w domu jadło. Wrzucamy sobie 250 gram maku, tak mniej więcej. Zamykamy nasze naczynie, tak, i ustawiamy sobie 30 sekund na obrotach maksymalnych, czyli na dziesiątce.
Jest. Nasze mamy kiedyś mieliły mak przez taką maszynkę do mięsa i pamiętam, że moja mama zawsze mówiła, dwa razy trzeba skręcić mak. Tu nie trzeba dwa razy skręcać maku, bo on naprawdę się przemieli na bardzo miałką masę. Tak. I wrzucamy resztę maku i powtarzamy czynność. Tak, mamy drugą część maku, mamy zmiksowaną. Dołożymy do niej mak, który wcześniej zmiksowaliśmy, czyli nasze 250 gram. Dołożymy nasze bakalie. Ja, słuchajcie, jeszcze rodzynki sparzyłam i odcedziłam. I też je tutaj dołożę. Jak macie skórkę z pomarańczy, też wrzućcie, tak żeby ten mak był naprawdę aromatyczny. Do tego wszystkiego dolewamy 300 gram mleka. Tak. Jeszcze odrobinka. O. Mamy. Trochę to sobie tutaj przemieszamy. Dobra. Zamykamy, ustawiamy 15 minut na 90 stopniach i obroty 3.
I teraz nam ten mak z bakaliami się podgotuje, czyli tak jak kiedyś dawniej nasze mamy gotowały godzinę. Tutaj wystarczy krócej, bo mak już wcześniej zmielony szybciej się będzie gotował i parzył. No dobrze, moi drodzy, mamy nasz mak. Nam się sparzył, czyli sparzył, ugotował. Tak to wygląda, jest ciepła masa. Teraz tą masę musimy wystudzić, przełożyć do innego naczynia i wystudzić. Naczynie miksujące umyć i będzie ciąg dalszy. Mamy umyte naczynie. Teraz do naczynia wkładamy motylek. Pamiętajcie, motylek do czwórki obrotów, żeby nie było zupy z motylka. Zakładamy pomiędzy noże, tak? I do 4 obrotów na maksie. Dobra, dodajemy jajeczko. W tym przypadku 3 jajka. Całe. Jedno, drugie i trzecie. Zamykamy. Ustawiamy sobie 3 minutki na obroty 3. Teraz przez 3 minuty będzie nam się robił taki kogiel-mogiel. Potem dorzucimy cukier i powiem Wam, co dalej. Mamy nasze żółtka, właściwie całe białka ubite. Są dosyć płynne, ale takie pieniste. <clears throat> Dodajemy cukier waniliowy. Włączamy sobie wagę i 300 gram cukru. Pamiętacie, wcześniej nie dodawaliśmy cukru, dodaliśmy odrobinę do ciasta, natomiast do naszego maku nie dodawaliśmy ani gram. W związku z tym tutaj zrobimy dosyć słodkie jajeczka. Zamykamy wagę. Ustawiamy sobie znowu 3 minutki na obroty 3. No i teraz nam się zrobi kogiel-mogiel. A my w tym czasie zajrzymy do naszego farszu, czy już ostygł, bo jajka pójdą do farszu, ale musi być chłodny. Mamy nasz kogiel-mogiel ubity. Patrzcie. Wlejemy go sobie do naszego farszu. Pamiętajcie, że farsz musi być chłodny.
Nie wlewam wszystkiego na raz, bo będę sprawdzała przy okazji konsystencję, żeby nie była za luźna. Jajka spowodują, że ten farsz będzie się trzymał w kupie, że tak powiem. Tak, także mieszamy sobie. Ok. No i widzicie, te trzy jajka były dosyć spore, w związku z tym zróbcie z mniejszej ilości. Na przykład z dwóch, bo widzę, że sporo mi tutaj tego kogla mogla zostało, w związku z tym, że już jest tutaj mleko, które mak wchłonął. W związku z tym jajka w mniejszej ilości. Dodajemy olejek migdałowy. Wiecie, że nadzienie rogali musi być bardzo aromatyczne. No i jeszcze sobie wymieszamy. Jeszcze trochę odrobinę doleję jajeczek. Pachnie, słuchajcie, tak. Uwielbiam to po prostu. Spróbujemy. Jest ekstra. Patrzcie. Taką konsystencję musicie mieć. Żeby to była konsystencja nie lejąca, tylko takiego mięsa mielonego na klopsiki. No dobra. Wyciągamy nasze ciasto z zamrażalnika. Mamy. Trochę sobie tutaj podsypię. Dobra. Żeby nam się nie kleiło.
Dzielę sobie to ciasto, słuchajcie, na trzy części. Wiadomym jest, że całe to ciasto na raz rozwałkować to trochę miejsca nam potrzeba. Ja tutaj mam trochę ograniczone miejsce, w związku z tym o, tak, ciągnę mój piękny wałek. Tak jak szybko piszczy, to znaczy się, że szybko pracuje. To jest, wiecie, tak jak z tą taczką na budowie. Przychodzi pracownik do szefa i mówi: szefie, ta taczka piszczy. A szef pyta, a jak ta taczka piszczy? Pi, pi, pi. No to bardzo źle. No też tak myślę. A szef na to, powinna piszczeć pi, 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 pi. <laughs> No dobra, nie jestem najmocniejsza w dowcipach. Wiem o tym. Dobra, rozwałkowujemy sobie, słuchajcie, taki prostokącik, bo będziemy chcieli z tego prostokąta zrobić trójkąt. Dobra. Tu sobie wytniemy, żeby było równo. I tu sobie wytniemy, żeby było równo. Tak. No i teraz wytniemy sobie trójkąty. Nie róbcie za małych. Takie miniaturowe rogale słabo wyglądają. Marciński rogal to jest taki, wiecie, na bogato. No dobra, mamy. Nakładamy sobie teraz farsz na takiego rożka naszego. W zeszłym roku byłam na warsztatach, słuchajcie. Nie wiem, czy wiecie, ale przy naszym starym rynku jest Muzeum Rogala Marcińskiego. I tam są robione warsztaty dla dzieci, dla dorosłych. Trochę z gwary poznańskiej można się nauczyć, ale przy okazji też robi się rogale. W zeszłym roku tam poszliśmy z Krzysztofem i z Olką. No i mój Krzysiu nauczył się robić rogale.
Co prawda nie ma go w tej chwili, żeby mnie wspomógł tutaj, ale myślę, że wcale źle by mu nie poszło. Nakręcili się rogali, słuchajcie, potem te rogale zjedli, było super. Polecam Wam z dzieciakami, jak już muzea nam otworzą, może na wiosnę, przejść się. I słuchajcie, teraz takiego rożka sobie zwijamy, ale po pierwszym takim zawinięciu przecina się go na środku, żeby go można było później w rogal zwinąć. Nie przejmujcie się, jak Wam farsz wychodzi, bo w tych rogalach też o to chodzi. Tak? I na samym końcu go tak sobie zawijamy. Mamy takiego oto rogala. Piekarnik już sobie włączyłam, musi być nagrzany do 180 stopni. Takiego rogalika sobie układamy na blaszce i pieczemy. 20 minut, jeżeli są słabo zarumienione z wierzchu, dodajcie parę minut albo dodajcie trochę temperatury, kilka stopni, ale trzeba pilnować. Dobra? No to jeszcze jeden, tak? A potem resztę już zrobię poza kamerą i wstawię Wam zdjęcie, nie, zrobię Wam jeszcze filmik z lukru. Mamy w przepisach lukier, bo tym lukrem będziemy polewali nasze rogale i sypali na wierzchu orzechami. Przecinamy go sobie i go sobie zawijamy. Końcóweczki robimy w taką trąbkę. O, i jest rogalik. O, widzicie? No dobra, to jeszcze jeden. Dla wprawy zawijamy, przecinamy na środku i mamy rogala. Końcówki sobie zagniemy, zagnieciemy. O. Pamiętajcie, żeby nie były wielkie, bo one jeszcze urosną. I pamiętajcie też, że nie macie co się przejmować, jeżeli będą miały każdy inny kształt, bo to jest nasza manufaktura. To jest właśnie fajne, że zrobione ręcznie, przez samego siebie. Najlepiej smakują, najfajniej wyglądają. To co? Wrócimy jeszcze za chwilę, jak rogale wyjdą z pieca, wtedy lukier zrobimy. Patrzcie, kochani, wyciągnęłam nasze rogaliki z pieca, już ostygły. Druga tura rogalików się studzi. Tak wyglądają.
Piekłam 20 minut w 180 stopniach i jeszcze dodałam 3 minutki w 220 stopniach, bo były bledziutkie. I to musicie dopasować do swojego piekarnika, bo każdy piekarnik trochę inaczej piecze. Teraz dorobimy im lukier, a lukier sobie poszukamy tutaj w naszych przepisach na Cookidoo. Jest bardzo fajny lukier, często go stosuję. Poszukamy sobie lukier. Tak. No i mamy pierwszy. Będzie nam potrzebne 200 g cukru, białko i parę kropel cytryny. 200 g cukru wsypujemy. Będziemy robić cukier puder. Jak odrobinę przesypiecie, też się nic nie stanie. Mi się zawsze jakoś przesypie trochę. Dziwnym trafem zawsze cukier. Robimy dalej. Zakładamy miarkę i zamykamy Thermomix. Mamy 20 sekund na maksie, czyli dziesiątka obrotów. Czary, mary, hokus, pokus. Uwielbiam to. Można czarować, słuchajcie. Dymi się jak u wiedźmy z kociołka. Mamy. Dodamy białko. Parę kropel soku z cytryny, 4-5. Ja jeszcze tutaj zgarnę, bo mi trochę cukru osiadło na górze naczynia. Widocznie nie do końca było suche. I robimy dalej, zakładamy miarkę na pokrywę i kręcimy do szóstki, 10 sekund. No i mamy nasz lukier.
Patrzcie. Jest świetny. No i teraz sobie posmarujemy nasze rogale lukrem. Na bogato, a co tam? Jak już, żeby nam tyłeczki rosły, to żebyśmy widzieli od czego, nie? Ja przynajmniej nie udaję, że nie lubię słodyczy, nie? Uwielbiam słodycze. O. Sobie polukrujemy 3 sztuki. I na wierzchu posypię migdałami w płatkach. O. Też na bogato. A co tam? Możecie na wierzchu użyć orzechów, migdałów, co lubicie i co macie. No i mamy. Do kawki, słuchajcie, niedługo święto marcińskie, popróbujcie, zróbcie. Smacznego Wam życzę, do zobaczenia wkrótce.